Witam serdecznie. Ja jestem Franciszek Kurzaj, synek ze Sławięcic. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku ksiądz katolicki. Pracowałem na Śląsku, przede wszystkim w Bytomiu, a potem za sprawą księdza arcybiskupa Nossola, za zgodą arcybiskupa i kardynała prymasa Polski Józefa Glempa, wyjechałem do Teksasu. I od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku pracuję wśród tej wielotysięcznej, e, wieloetnicznej, wielokulturowej grupy Teksańczyków. Wśród nich są ludzie ze Śląska, którzy tu przyjechali w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. Namówił ich do tej wyprawy ksiądz franciszkanin ojciec Leopold Moczygęba, który pracował już tutaj wśród Teksańczyków pochodzenia niemieckiego. Oni przyjechali przede wszystkim z Alzacji i z Westfalii. Tak się stało, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku jestem teraz tu z nimi, szczególnie z tymi Teksańczykami, którzy mają korzenie na Śląsku. Szukając sposobu, żeby im pokazać, pomóc w zrozumieniu, co to ten Śląsk i co to Polska, wymyśliłem, że będę ich woził do Polski. I od tego czasu, kiedy tu jestem, już tysiąc ludzi ze mną do Polski pojechało. Jak jesteśmy w Polsce, to jesteśmy czasami w Gdańsku, czasami w Warszawie, zwykle w Częstochowie, jesteśmy też w Krakowie, w Wadowicach, w Zakopanem, ale jesteśmy przede wszystkim na Śląsku. Jesteśmy w Płużnicy, gdzie się urodził ojciec Leopold Moczygęba i pięć różnych innych rodzin, na przykład takich jak Felux, Janysek, Jarząbek. Jesteśmy też w Grodzisku, jesteśmy w Kamieniu Śląskim, tam gdzie się urodził święty Jacek. Jesteśmy w Izbicku czy w Suchej. Jesteśmy oczywiście na Górze Świętej Anny, jesteśmy też w Piekarach. Jak jesteśmy na Śląsku, to jesteśmy we Wrocławiu i w Trzebnicy u Świętej Jadwigi. Ten pobyt to jest taki moment, gdzie ci nasi Teksańczycy na nowo odkrywają, co to znaczy być Ślązakiem, co to znaczy być człowiekiem ze Śląska, co to znaczy być człowiekiem wiary. Uczą się też śląskiego jedzenia, na przykład trudno im, ale jakoś tam przełykają nasze polskie śląskie kluski albo zuta, zupa z, nu-, z nudlami, to znaczy taki polski rosół. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku to ich się tutaj już trochę nazbierało, jest ich ponad dwieście tysięcy, jak mówią statystyki. Te grupy, które teraz ze mną przyjeżdżają, to są jak gdyby nowonarodzeni ludzie. Jak wracają do domu, to opowiadają o tych wyprawach, namawiają innych, żeby do Polski pojechali. Także nie mam nigdy problemu z znalezieniem następnej grupy na następny rok, żeby pojechali do Polski. W tym roku pojedziemy na kanonizację Ojca Świętego do Rzymu, a potem drugi raz jeszcze w czerwcu do Warszawy na pielgrzymkę mężczyzn na Górę Świętej Anny. Te wszystkie wyjazdy moje nie byłyby możliwe, gdybym nie miał tam przyjaciół w Polsce, rodziny także w Sławięcicach, przyjaciół takich jak Pani senator Maria Pańczyk-Poździej, ksiądz arcybiskup Alfons Nossol, ksiądz arcybiskup Zimoń, ksiądz biskup Jan Wieczorek, a teraz ci nowi biskupi w Warszawie też, ale także przede wszystkim w Katowicach ksiądz arcybiskup Skworc, w Gliwicach ksiądz biskup Kopiec i w Opolu ksiądz biskup Czaja. To są ci prawdziwi budowniczy tego mostu przyjaźni, tego mostu między Śląskiem a Teksasem. Także cieszę się bardzo, że mamy tę wystawę, która teraz pokazuje życie Ślązaków w Teksasie. Bardzo serdecznie pragnę podziękować tym wszystkim, którzy przygotowali tę wystawę, która dzisiaj pokazuje życie Teksańczyków wczoraj i dziś. Chcę im podziękować za ich trud, za te godzinne spotkania, wielogodzinne spotkania. Chciałem serdecznie wszystkich tych, którzy tę wystawę organizują, zaprosić do Teksasu, żeby się przekonali, że tutaj Teksańczycy żyją, mieszkają, modlą się, mają swoje rodziny, swoje biznesy, żeby się przekonali również, że także oni tutaj w Teksasie w dalszym ciągu kochają Śląsk, kochają Polskę, kochają wiarę, kochają Pana Boga, kochają Matkę Najświętszą, bo to właśnie w Pannie Maryi się wszystko tutaj dla nich zaczęło. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.